Witam w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj testujemy sobie grę Tavern Manager Simulator. I co? No i zaczynamy od razu. Urządzimy sobie naszą tawernę. Dobra, jesteśmy. Jest oto nasza tawerna. To jest, widzę, taki samouczek. Ale no co, jakoś trzeba się nauczyć, tak? Używać lewy przycisk myszy. Dobra, drzwi zamknięte. Biegniemy naokoło. Hmm. Mamy co? Wskaźnik czystości, pieniążki. O, możemy tędy wejść. Bo musimy pozbyć się desek. Mhm. Pieniążki i reputację mamy. Hmm. Trzymaj, aby sprzątać. Myślę, że to będzie taki house flipper z zarządzaniem sklepikiem, tawerną. Sprzątanie tawerny. Utrzymuj tawernę w czystości i sprzątaj brud na czas. Niektórzy klienci mogą stać się niezadowoleni i nawet odejść. No, czyli musi być czysto, żeby nasi goście, klienci nie byli źli, tak? Dobra, sprzątanie za pomocą mopa. Mm. Dobra, no. Mówię, house flipper troszkę. E, narzędzia, jak to się te narzędzia wybierało? Kuchnia. Hmm. Dobra, to co większe, to się podniesie. Dobra, idziemy otworzyć te drzwi. Ale pięknie tu jest. Dobra, oczyść tawernę do pięćdziesięciu procent. No to sprzątamy. Ładna pogoda, to sprzątamy. ósma czterdzieści. To, a tego nie możemy sprzątnąć. To są zagraty. Tego też nie sprzątniemy? Dobra, no to wyciągamy mopa. To sprzątniemy, ja to chyba trzeba ręcznie.
Te wielkie, takie potłuczone, jakieś gary. Mm, dobra, te sterty śmieci trzeba przykryć. Trzeba czymś przykryć. Czym tym? Tak, tym. A, tylko muszę chyba wszystkie pozbierać. Trzy, cztery. Ukryj stosy rupieci. No dobra, tak to zrobimy. Graficznie ładnie to wygląda, miłe dla oka. Muzyczka jakaś tam gra. Mam tylko nadzieję, że nie jest za głośno. Mm, teraz jest względnie czysto, pora na papierkowej roboty. Zajrzyj do biura, no ale to jeszcze może coś sprzątniemy tu. No nie jest jakoś super czysto. A tu w sumie zaplecze, tu nikt nie będzie zaglądał raczej. Nikt oprócz nas. Ja już trzymam tego mopa, to już zamiotę. Mm. To były jakieś wielkie śmieci. Brak czystej wody, to jest co, zmywak chyba, tak? Grill. Dobra, idziemy do tego biura. Mm. To wygląda na miejsce, w którym poprzedni właściciel prowadził interesy. Sprawdźmy, co to by za interesy. Tu jest chyba co, wyrko? Ale spać nie idziemy. Zegar. Wahadłowy. Szafa. Safe. Pożyczka. Możesz zaciągnąć pożyczkę w, w goblińskim banku, ale będziesz musiał ją spłacić z odsetkami. Nie próbuj szukać banku. Windykatorzy przyjdą po długi. Mhm. Za mało reputacji mamy na pożyczkę. Mm, zakup zasobów. Biuro. Mm, bla, bla, bla. Uzupełniaj zasoby, kupuj meble i dekoracje. Zakup zasobów. Mm, no dobra. Tawerna, poprawa. To jest ulepszenia w ogóle, tak? Level jeden, level dwa, level trzy. Kosz na śmieci, ale czy ja to mogę kupić? Mogę to kupić.
Tylko najpierw chyba... A, od razu mi wyszło z tego. Chyba tak nie do końca jest spolszczone. Yy, dobra, zasoby. Mamy kupić piwo. Ile tego piwa kupimy? dziesięć? Za wszystko? Chyba tak. <coughs> Poczekaj na wóz z towarem. Dostawa. Pozwól do zamówienia. Poczekaj na przyjazd wózka z surowcami. Otrzymuj zasoby klikając le lewym, przycis lewym przyciskiem myszy. Hmm. Dobra, czyli taki element tajkuna. Musimy uzupełniać zasoby, żeby nam nie brakło piwa i innych rzeczy. Poczekaj na dostawę i odbiór zamówienia. O, chyba jedzie nasza dostawa. O, tacę wyciągłem. Mamy licznik. piętnaście sekund. Dobra. Hmm. Gdzie tam postawić? Tutaj? O, dwie beczki piwa. Czas poinformować ludzi o otwarciu nowej tawerny. Muszę wymyślić nazwę i zaprojektować znak. No dobra, to trzeba coś ogarnąć. <laughs> Pijany bęben. Myślę, że może to zostać. Pora otworzyć tawernę. Otwieranie, zamykanie. Hmm, dobra, możemy otwierać, zamykać, kiedy nam się chce. Jak to się otwiera? Tak, po prostu. O, i osiągnięcie nawet wpadło. Dobra, to czekamy na pierwszych yy, klientów. Dziś w menu, ale. Robienie drinka. Yy, zamówienie. Żółty lub zielony obszar.
Mhm, dobra, to nalejemy sobie na próbę. No, prawie się udało. Perfekt. Dobra, na razie dwa będą nalane. A gdzie jest ten klient? Przyszedł w ogóle ktoś? <gasps> Idzie ktoś. Ktoś idzie. Ktoś idzie na Bronxa. Podałem mu piwko. Nie będę mówił jakie, bo mnie nikt nie sponsoruje. Sarenka przyszła. Siema mordo. Co tam potrzebujesz? Trzymaj. Do dna. Mm. Może z nimi gadać nawet. Mm. Gada właśnie po elficku. Tu jakiś ziomek, masz jedno. No, coś jeszcze chcę powiedzieć? Nie, żartowałem. <laughs> Ją wygnał. O, kolejna przyszła. Mm. O, nawet beknął. Usługi dla gości. A, jeszcze trzeba posprzątać po nich. A te brudne gdzie mam odkładać? Tutaj chyba. Dobra, nalewamy dla tamtej pani. Perfekt. No, trochę trzeba się będzie nabiegać. Niech się myją te, tylko nie mam wody, nie? Jak na razie same panny przychodzą. Za mało tutaj trochę. Ziomek też jednego Bronxa?
Ach, tu za mało. Mniej wypije, to zamówi może drugie. <laughs> Jak bekają. Brud na stole. No, brud szkodzi, bla bla. Aha, czyli musimy sprzątać, bo yy, nie chcą siedzieć przy brudnym stoliku, tak? Tak, my idziemy do jakiejś knajpy, też nie chcemy przy brudnym siedzieć. A, tutaj narzygane. Czemu nie mogę tego posprzątnąć? A, teraz mogę. <laughs> Jak bekają w ogóle śmiesznie. Mm. Nowe zadanie, czas na mycie naczyń. Woda. Wiodro wody ze studni. Ile jeszcze zostało? Pięć piw mi zostało. Zaraz ci ziomek podam. Jeszcze jedna przylazła. <laughs> Ja chyba nie mógł w gastronomii pracować. Dobra, niech piją, ja idę po tą wodę do studni. No, musimy kręcić. Dobra, szybko, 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 szybko. Nalewamy. Dobra, nalane. Brudne naczynia. Właśnie, czy ja mam czyste jeszcze? Mam, chyba obsłużymy jeszcze tą pannię. Panią. Oj, za dużo. Tutaj cyk, fuch. Idziemy chyba zamknąć knajpę. No, zaraz braknie piwa. Obsłużymy tego ziomka. O, tu się trochę rozlało. Ale to później posprzątamy.
Trzymaj mordeczko. Oj, nowy poziom. Dobra, idziemy te kufle myć. Mm, używamy. Jak to się myje? A, tak po prostu. Pomajtać nimi. Fajne to jest, śmieszne. A, tu trzeba odłożyć, dobra. Może później będzie można jakichś pracowników nająć do tego. No kurczę, jak będzie tak więcej klientów. Reputacja. Mm, reputacja, sławna tawerna, dobra. Mhm, odpowiednia jakość, czyli tu jak piany nie było, no to jest niedobre. Ulepszenie tawerny. Dobra, będziemy ulepszać. Na razie i tak zamykamy, bo, bo trzeba posprzątać, trzeba dostawę nową zrobić. Dobra, chyba posprzątane w miarę. No jeszcze trzeba umyć. Ziu, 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 szuruburu, szuruburu. Dobrze, że one same się tutaj te wracają, te kufle. Mm. Do drugiego poziomu. Ile trzeba będzie zużyć? pięćdziesiąt tych. pięćdziesiąt hajsu. Dobra, ulepszę. Mm, to ulepszenie sprawiło, że zniknęła ta jedna hałda tych gratów, tak? Nowe meble trzeba zamówić. Mm. Meble. Grupy gości. Mhm, to dla par odpowiedni stolik. I dla grupy tak samo.
No dobra, to ulepszymy. Meble. Stół dla, dla dwojga. A, nie zamówiłem. Mm, meble. Ach, trzeba być zasoby. Piwo jeszcze trzeba zamówić. Dobra, to czekamy na dostawę. Będzie dostawa mebli i dostawa piwa. Już jedzie nasz kurier Glovo. Wszystko czyste. No dobrze. Tu jakieś... Ktoś popuścił czy co? Naplutę? Dobra, wszystko we worek weszło? Hmm, piwo jest. Dobra, nowe meble. Eee, ekwipunek, meble. Dobra, jak to obrócić? Tak. Niech mają tak przy oknie bardziej. No, sikalafo. Dekoracje. Tylko na dekoracje nie mamy już pieniążków. Dobra, to kładziemy się spać. Jak gra nam tak podpowiada. Achievementy wpadają. O, kogucik pieje. Szósta zero zero. Mm, myślę, że jeszcze jedną partię gości obsłużymy. I będzie chyba koniec odcinka, żeby się zmieścić w takim czasie w miarę dobrym. Zobaczymy, czy ktoś od rana przyjdzie. Spróbuję nalać może ze trzy piwa już na zapas.
Albo cztery nawet. O, to jak się udało. Mam nadzieję, że to się nie popsuje. Że to nie skiśnie. <laughs> No, zapraszam, zapraszam. Komu, komu, bo idę do domu. Idziecie do tawerny na piwko. Chodźcie, chodźcie, dobre piwko. Kraftowe, nie żadne te sikacze, koncerniaki. Hm. To jest siódma, to nikt o siódmej nie przyjdzie na piwo. A tam co to jakieś żołnierze? Great Castle, Watermill, Outlands Village.
Mm-mm.
Mhm, zamek. No ale nie wpuści mnie, bo nie mam zaproszenia od króla. No to trudno. Dobra, trzeba pilnować, może przyszli jakieś goście. A, o siódmej pięćdziesiąt ktoś przyjdzie na piwo. <laughs> Mam nadzieję, że się nic nie zbagowało przez to, że zużyłem całe to. Cały hajs. O, drewno. Drewno pewnie będzie do grilla. Tutaj co? Tu może będzie jakiś ogródek. Jakieś sadzonki, warzywka. Strach na wróble. O, jest zamówienie. Przyszli goście. Ej, tam na dachu ktoś siedzi. Heh. Złoto. Gnom. Hm. Piątka na, na ziemi nie leży, nie? <laughs> Tylko na dachu. O! Proszę, mordo. Tutaj chyba randka. Dobra, więcej piwa nie będzie. <laughs> Pogadasz coś, gościu? Szef znów podniósł ceny. Mówił, że skóra zdrożała, ale kupi sobie drugiego konia. I punkcik dostaliśmy, uprzejmy gospodarz za to.
Mm, alchemik. <laughs> Dobra, przynajmniej posprzątali coś. Się nie, nie posprzątali. Nie nabrudzili tak mocno. Para jakaś kolejna? Dwa piwa? Proszę bardzo. No ile pań przychodzi na te piwa, co oni? Oszaleli? Dobra, to będzie nasza ostatnia klientka, bo więcej nie ma. Co ja mam, co ja mam jej podać? Księżniczka Elizabeth. Dobra, idziemy zamknąć. Bo nie będzie co podać już. Chłop, no a chłop już se poszedł. Wszystko brudzą. Wyznawca abstynencji, pijany. <laughs> Dobra, wycieramy stolik. Nie nadreptali? Nie. Tutaj znowu narzygane, naplute. Jeszcze narzygane, narozlewane. Dobra, myjemy naczynia. Pewnie będzie można dokupić tych kufli trochę. No, wszystko czyste. Dobra, i trzeba zamówić dekorację. Kuktas. Niech będzie kuktas i piwo. dziesięć piwa niech będzie. Yy, tawerna. Kosz na śmieci. Niech będzie. Kupimy.
Musi być jakiś upgrade, nie? Teraz możesz wyrzucić źle wysmażone dania. Nie musisz podawać ich klientom i chronić swoją reputację. Elegancko. Mm. Dobra, na tacy nic nie mam. Jest, dostawa. Ja to śmiesznie pakuję w ten worek i co? I tu. Jep. Mm, przedmioty. Kaktusa, gdzie tego kaktusa? O, kaktus. Zwiększ reputację. No to reputacja teraz. Trzeba dobić drugi poziom. Ale myślę, że tutaj na tym zakończymy. Ten pierwszy kontakt z Tavern Manager Simulator. Także zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania, do wpadania na TikToka, Twitcha, Instagrama. I co, do następnego. Bye!